Yeah, the queen disguise.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Kate Wilczyńska i dzisiaj zagramy sobie w Clever Bot. Yy, wspominałam już o nim, że na kanale, że on się pojawi i wiem, że już ponad kilkunastu youtuberów to nagrało. Nawet ci, którzy, których ja oglądam, to nagrali. No ale cóż, też postanowiłam to nagrać, a więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc najpierw może, może się przywitajmy. Cześć. O Jezus, dłużej napisałam z... Dobra. Cześć. O, od razu jedzie, co tam? No dobra. Nic. Ok. A u ciebie? Nie lubię cię. Dzięki. Proszę. Ja ciebie też nie lubię. Nieważne, że piszę z błędami ortograficznymi. Lubisz mnie? Nie. <clears throat> Ty ja... Co to jest? Czemu? Bo powiedziałeś ałaś, że mnie lubisz. Ja ciebie kocham i cię lubię. Aha. A ty? Ja cię... Nie. Ja ciebie też. To czemu? Przepraszam za hałasy w tle, jeżeli będzie słychać, ale akurat grzeję sobie wodę na herbatę. Kocham. Ale ja cię nie znam. Zma. Ja jestem genialna.
No bo nie znam cię. To mnie poznaj. Nie chcę. Czemu? Bo nie. Piszę teraz jedną ręką, bo jestem na fejsie. I patrzę, coście tam zrobili. Ogólnie to trzeba wejść na tą stronę. Gdzie ja to mam? A ja pogubiłam się na tym Facebooku. Co ci się w mnie nie podoba? Gówno. Co się stało? Gówno, wiesz? Imbecylu. Dobra. O, dobra jest. Oj. Zapomniałam, że z internetem nie mam połączenia. Nieważne. No. Idź sobie. Jezus, jak ja piszę. Mam neta. Może byście tak mi odświeżyli tą stronę. A nie teraz mam być. Idź sobie. Tak. O M G jaki. <clears throat> Jezusie, o nie, ty kurwo kleszczowa. Co? Nie rozumiem. Co ty chcesz ode mnie? Czekaj, mogłabyś...
Czekajcie. Nie. Pa. Dalej, telefonie nie ścinaj się. Dzisiejszy odcinek z Cleverbot jest... Nie. Dzisiejszy odcinek z Cleverbot jest trochę krótszy, ponieważ yy, nie wiem, czy się przyjmie takie coś. A więc yy, do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć!